Pracowało się naprawdę bardzo dobrze mi przy tym filmie, a reżyser uważam, że był odważny, że dał mi tę szansę. To znaczy ja mu przede wszystkim za to dziękuję, że mi uwierzył, bo wiem, jak pewnie środowisko mogło go ocenić, że wziął sobie znane nazwisko. I trudno mi było uwierzyć w słowa Filipa Bajona, bo ja miałam takie kompleksy, przyznaję się wam zupełnie szczerze. A trudno mi było uwierzyć w związku z tym w słowa Filipa Bajona, który powiedział: Marta, ty wygrałaś casting bezapelacyjnie, byłaś najlepsza. I ja bardzo długo nie byłam w stanie w to uwierzyć, bo no wiadomo, to gdzieś tam ciśnienie środowiska i ten jest takie, a nie inne. Ale w momencie, kiedy wyzbyłam się tych kompleksów i naprawdę w to uwierzyłam, byłam w stanie się otworzyć i dać z siebie 100% i faktycznie ten okres 2 miesięcy spędzony w Suchej był dla mnie najpiękniejszym okresem w moim życiu zawodowym, jak dotychczas, i pierwszym takim okresem takich prawdziwych zmagań artystycznych, że ja kładłam się z tekstem Fredry na ustach i budziłam się z tym tekstem. Co więcej, czasami jak już było po ujęciu, słyszałam stop, ja nie mogłam się uwolnić od tych tekstów, cały czas sobie je powtarzałam, zastanawiając się, czy ja powiedziałam to tak, czy tak, może trzeba było to powiedzieć tak. Więc cudowny, cudowny czas. Myślałam właśnie, co wyjawić lubię, że gdybym kiedy była przymuszoną, mimo mej woli, zostać czyjąś żoną, świat biedniejszego nie miałby człowieka.
Ej, uka duka.
Kreując jakąś postać, aktor zawsze się stara przemycić cząstkę siebie, cząstkę swojej wrażliwości, temperamentu, osobowości, charakteru. Ile w Klarze jest Marty Żmudy Trzebiatowskiej?
Ja nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ mi się wydaje, że ja się ciągle rozwijam. Jako kobieta, jako aktorka również. Podróże, spotkania z różnymi ludźmi zmieniają mnie i nie potrafię siebie określić jednym słowem, ale na pewno nadałam Klarze swój temperament i oprócz aparycji głosu i <laughs> wiadomo, sposobu poruszania się, dałam jej przede wszystkim swój temperament. I to, że, znaczy ja pamiętam, że jak obejrzałam film, to miałam do siebie taką pretensję, że trochę jestem takim karabinem maszynowym, chociaż pomyślałam sobie, że to Klarze właśnie służy, ona musi być szybka. Ona szybciej coś chlapnie językiem, dopiero potem się zastanowi. Ja też tak czasami mam.
Rok 2010 można uznać za bardzo udany dla ciebie. Śluby Panieńskie.
No, falstart był troszkę na początku roku, ale już nie mówmy o tym.
Nie mówmy o tym filmie, ale no potem już same pasmo sukcesów. Znakomita rola w Ślubach Panieńskich, prawda? Za chwilę też na początku roku wchodzi Och Karol.
do kin. Też rola w filmie Wygrany. Rok udany?
Dla mnie bardzo udany, to znaczy ja po tym falstarcie na początku roku przewartościowałam sobie pewne rzeczy. Zastanowiłam się, gdzie był błąd, co zrobiłam źle i postanowiłam jakby zwrócić się w kierunku teatru, skupić się na rzeczach, które mnie interesują i wycofałam się póki co z życia serialowego i zaczęłam robić po prostu filmy i teatr. Jakby zakotwiczyłam się w Teatrze Kwadrat na stałe i wydaje mi się, że to mi zaprocentowało. Ja w ogóle postanowiłam w tym roku zainwestować w siebie, w swój własny rozwój, czyli w końcu zaczęłam mieć czas na naukę języków, na które nigdy nie miałam czasu, czyli hiszpański, rosyjski. Zaczęłam czytać dużo książek. Poświęciłam ten czas na własny rozwój. Postanowiłam nie być zbyt zachłanna, a troszkę selekcjonować jednak propozycje i bardziej rozsądnie kierować swoją drogą zawodową. Też wszystko rozpoczęło się chyba od zmiany menadżera i tak powoli, kroczek po kroczku i myślę, tak jak powiedział mi pan Wiesław Saniewski, że kropla drąży skałę, że mam nadzieję, że ludzie uwierzą, że jestem coś warta i będę dostawała częściej takie propozycje, jaką właśnie dostałam od Filipa Bajona, żeby udowodnić, że myślę, że mam temperament, że mam wielki przede wszystkim apetyt na to, żeby grać dobrze i uczyć się.
A propos Wiesława Saniewskiego, tak już na sam koniec, parę słów o filmie Wygrany, o roli, no i też o tym drugim filmie Och Karol.
Rola w filmie Wygrany Wiesława Saniewskiego jest co prawda niewielka, nie ma tam w zasadzie ról kobiecych, aczkolwiek dla mnie najważniejsze było to, że mogłam spotkać się na planie z osobą Wiesława Saniewskiego, po pierwsze, którego sobie naprawdę wysoko cenię jego twórczość, a po drugie z panem Januszem Gajosem i z Pawłem Szajdą. I to było dla mnie coś wyjątkowego. Ja miałam wrażenie, że naprawdę jestem otoczona aurą dwóch wspaniałych aktorów, ale przede wszystkim ludzi. I od pana Janusza Gajosa naprawdę wielu się ciekawych rzeczy dowiedziałam. Mogłam o wiele rzeczy zapytać, bo było na tyle czasu. Między innymi na przykład dowiedziałam się, że pan Janusz Gajos również był w Teatrze Kwadrat przez 7 lat na początku swojej drogi zawodowej i powiedział, że to jest słuszna decyzja, że właśnie w tym teatrze mogę się najwięcej nauczyć i najwięcej dla siebie wynieść. Jeśli chodzi o film Och Karol, to pokusiłam się na ten film, wiedząc oczywiście, że to jest film dość komercyjny i jakby rozważając wszystkie minusy i plusy, kiedy wchodziłam w ten projekt, ale pomyślałam sobie, że mam pomysł na tę postać akurat, którą przyszło mi zagrać. To jest postać Paulinki, którą w pierwszym Karolu grała Marta Klubowicz. Ja zrobiłam to zupełnie inaczej. Myślę, że tam mogłam właśnie popisać się, miejmy nadzieję, że popisać, ale tym komediowością. Jakby ja się zabawiłam z tą postacią. Ja sobie to tak wymyśliłam, że To jest trochę nie och Karol, tylko och Paulinka. I tak naprawdę czy Piotrek Adamczyk, czy jakiś inny, ja tam generalnie nie tylko Karola, ale wszystkich biorę po kolei, więc tak to sobie wymyśliłam. Zobaczymy, jak to wyjdzie na ekranie.
On jest taki, jakby było ich trzech.
I taki romantyczny.
On jest taki inteligentny. On jest po prostu Karol.
Och, Karol 2. Komedia o mężczyźnie, którego chcą wszystkie kobiety.
Och.
No prawie wszystkie.
Szkoda tylko, że nie jest kobietą.